Witam wszystkich serdecznie.
Cześć wszystkim.
Dzisiaj mamy dla Was odcinek, w którym opowiemy Wam o scynku ognistym. Będą to takie informacje, bardziej doświadczenia z naszej hodowli tych jaszczurek, nasze takie przemyślenia na ich temat i kilka podstawowych informacji. Jeśli będziecie chcieli się więcej dowiedzieć tak dokładnie, jak się je hoduje, no to najlepiej po prostu poczytać sobie w internecie, bo tak najlepiej się gromadzi informacje, czyli szukacie, szukacie i czytacie wszystko, co się da, weryfikujecie oczywiście a my to taki dodatek po prostu, żeby sobie posłuchać czegoś od osób, które już miały nieraz te jaszczurki i się nimi zajmowały. Właśnie sobie syknął. To jest takie chyba typowe dla jaszczurek. Tak Marcin też robi nasz tarczołusk, że tak, żeby odstraszyć, czy po prostu takie ma jakieś takie sobie syczą.
Mhm.
Natomiast to nie jest głośny w ogóle dźwięk. Ogólnie mamy tutaj parkę scynków. Znajdują się one na naszym sklepie, naszego sponsora, czyli vantisterra.pl. Zapraszamy Was na tą stronę. Tam możecie sobie też poczytać właśnie więcej o informacji na temat tych jaszczurek. Mamy tutaj parkę, jest samczyk i jest samiczka.
No i właśnie na pierwszy rzut oka można już zauważyć różnicę pomiędzy chociażby ogonem. U samca jest to zakończenie troszkę dłuższe. Jakby najlepiej to oczywiście się obserwuje, jak się ma dwie jaszczurki obok siebie, czy tam zdjęcie, ale dokładnie, albo grupę, no to wtedy najłatwiej nam to zaobserwować.
Albo grupę jaszczurek.
Ale gdybyśmy mieli jedną na przykład, no to też trzeba zwracać na takie...
To no, ale ciężej jakby odróżnić,
Tak, ale właśnie na przykład sobie zdjęcie w internecie odpalić, żeby była różnica, nie?
porównywać. No oczywiście, że tak, ale to jednak ciężko przy jakby sztuce pojedynczej, no to bardzo ciężko.
Tak, przy samym...
A tutaj widać na przykład masywniejsze głowy, ogólnie masywniejsza budowa ciała przy samcu.
Taka samica jest taka po prostu, nie wiem, subtelniejsza troszkę przy tym głowie. Jakby widać po prostu, że jest taka ładniejsza, tak, że z samiczką, no.
Widać, że jest samiczka, nie? Po prostu ma takie... Głowa jest taka na tyle drobna, że po prostu widać, że to jest samiczka, a samiec ma taki masywny po prostu budowę głowy.
Tak.
Jest taka naprawdę bardzo, bardzo masywna. Ogólnie pierwszy, dla mnie, na pierwszy rzut oka przy tych jaszczurek, to kolorystyka. Ta czerwień, ze względu właśnie też na tą nazwę, tak, że to jest scynk ognisty, to tak ewidentnie widać, jakby miał po prostu tutaj po bokach takie płomienie,
Tak. No jest jak namalowany, naprawdę. Jest taki intensywny, tak.
ma taką kratkę, taką...
I przez to, że też jest ten kontrast czerwono-czarny jeszcze z tymi białymi elementami i tam żółtymi, to też chyba jeszcze bardziej ten kolor podbija, nie? Że jest taki właśnie kontrastowy.
Ale dla mnie wizualnie te jaszczurki są po prostu jedne z ładniejszych, jakie są dostępne takie na rynku scynków.
Bardzo.
No po prostu hit. To one wyglądają przepięknie z tymi czerwonymi kolorami tutaj pod oczami, całe te boki. Jeszcze na górze mają jakby niektóre łuski właśnie pomarańczowe, czerwone, to tak przechodzi płynnie, właśnie tak jak ogień jakby się palił i po bokach i do góry szedł i się tak rozchodził.
Tak. Mhm. Tak, no.
No po prostu świetnie one kolorystycznie wyglądają. Występują naturalnie w Afryce, w lasach tropikalnych, czyli tam Afryka Zachodnia, Środkowa.
Lubią kopać, lubią się zakopywać, siedzieć pod podłożem.
Bardzo lubią kopać. One,
Praktycznie u nas cały czas siedzą <laughs> pod podłożem.
no tak,
Są dość skrytymi jaszczurkami, ale no właśnie.
nie są na tyle płochliwe, jak można byłoby się wydawać. Są bardzo skryte, w sensie cały czas praktycznie siedzą, w ogóle nie wychodzą. <laughs> Cały czas praktycznie siedzą zakopane w ziemi. To jest jakby ich taki domeną, że po prostu bez przerwy są zakopane. Jeśli mają tą możliwość, no to po prostu siedzą w jakiejś kryjówce gdzieś zakopane, podkopane pod tą kryjówkę, więc rzadko się je widuje, natomiast są niepłochliwe, to znaczy, że no, nawet teoretycznie można je wziąć na rękę i one wcale nie uciekają tak bardzo, tylko normalnie sobie siedzą. Zresztą teraz na przykład zauważycie, że są grzeczne. Jak położyliśmy je, tak sobie leżą.
Tak.
My też nie będziemy ich teraz tutaj brać, bo one i tak się stresują. Potrafią odrzucić ogon właśnie, jeśli ewentualnie by ktoś się mocniej złapał, czy jakiś właśnie drapieżnik, no bo potem mają tą zdolność odrzucania ogona, żeby uciec przeciwnikowi, który chce ich tam gdzieś pożreć. Jeśli już te kolory nie działają ostrzegawcze, no to że ten ogon już może ich uratować, więc trzeba na to uważać oczywiście, natomiast rzadko się raczej to zdarza i po prostu nie są na tyle płochliwe i można je swobodnie przenieść na przykład, jeśli jest taka konieczność. No i są dość ufne pod tym względem, że można je karmić z pensety.
O, dokładnie.
Każdy osobnik, którego mieliśmy, za każdym razem po prostu dawaliśmy mu jedzenie z pensety i za każdym razem bez problemu wychodził z tej ziemi, nawet nie wiadomo skąd.
Tak.
Wystarczy, że się trzyma pensetę, świerszczem trochę pochodzi po podłożu, nawet nie wiesz, gdzie on jest, a wychodzi, wyskakuje, wylatuje nagle z cynki i po prostu atakuje tego świerszcza i sobie chwyta go i zjada przy nas i to w dzień i wieczorem o każdej porze.
Tak.
Zazwyczaj po prostu daję z pensety, natomiast czasem wrzucałem i też świerszcz idzie, a one wyskakują z tej ziemi i go łapią, więc świerszcz nawet nie ma szans
<laughs> Ratunku.
przy ratunku, bo nie po prostu nie widzi swojego predatora.
Tak. Z takich informacji jeszcze wymiary terrarium, jakie dla nich najlepiej przygotować.
To mi się wydaje, że na przykład dla takiej parki no to już 90 na 40 na 30. Nie musi być raczej wysokie.
Tak, czyli terrarium poziome właśnie, raczej staramy się właśnie dać dużo tego miejsca do kopania, do jakby eksplorowania przez te właśnie scynki. I jak może trochę już wskazywać tutaj garść podłoża, które mamy, terrarium będzie tropikalne, bo tu jest torf kokosowy, czyli utrzymujemy wilgotność.
Tak, no najlepiej sobie po prostu, one oczywiście są, te akurat są u nas na sprzedaż, więc nie mają wybitnie pięknego terrarium, to jest po prostu terrarium użytkowe, tak żeby
Tak, żeby wszystko było zaspokojone, ale żeby też właśnie nam łatwo było z nimi.
łatwo było sprzątać i po prostu, żeby była nad nimi większa kontrola tak naprawdę, żeby nie były aż tak bardzo schowane. I torf kokosowy może być też inne bioaktywne podłoże, to myślę, że jak najbardziej, nie ma problemu.
Raczej nie jakiś piasek, żeby im to nie powchodziło między oczy, czy coś takiego, no bo zresztą to są po prostu jaszczurki tropikalne, więc to nie ma.
Dokładnie.
Żywe rośliny można, natomiast trzeba się liczyć z tym, że po prostu jak kopią, to kopią, tak, że będą kopać sobie wszędzie.
Tak, albo jakoś zabezpieczyć, albo po prostu dać w takich miejscach, w których raczej nie będą kopać, gdzieś wyżej schowane.
Dokładnie. Jakaś tuba korkowa, korzeń, żeby mogły sobie wejść tam. One wydaje się, że cały czas kopią, natomiast potrafią się też wspinać, jeśli mają tą kryjówkę, tubę korkową, to czasami wychodzą na tą tubę, chociaż bardzo rzadko to się widuje. Praktycznie większość czasu.
Ale można im dać taką możliwość, no nie?
Tak, oczywiście, że tak. Kiedy będą miały ochotę, no to miska z wodą i sobie będą piły.
Warto nawet.
No i w sumie nie wiem, co mogę wam jeszcze powiedzieć. Dla mnie to przede wszystkim te jaszczurki są piękne i to jakby ich aspekt wizualny i nie są jakoś bardzo wymagające. Teoretycznie, a właśnie a propos jeszcze lamp i jakiegoś takiego dogrzewania, to teoretycznie, to ogólnie są jaszczurki nocne. Większość czasu spędzają w nocy, więc UVB nie jest potrzebne, w sensie tak teoretycznie. No wiadomo, że je będzie, no to nie zaszkodzi, a pomoże, ale one spędzają i tak większość czasu pod ziemią i większość czasu w nocy tylko są aktywne na zewnątrz, więc to jakoś nie ma problemu po prostu bez tego światła.
Chyba z takich wszystkich podstawowych, ważniejszych informacji powiedzieliśmy. Właśnie z takiego naszego doświadczenia.
Dokładnie. A jeszcze a propos rozmnażania, bo o tym jeszcze nie powiedzieliśmy, jest stosunkowo łatwe, w sensie, że po prostu jeśli mamy dobraną parę czy harem, no to samica zazwyczaj składa jaja i można je po prostu odchować i się zdarzają w hodowlach, natomiast mało osób je rozmnaża i większość jest po prostu z odłowu, bo łatwo je po prostu importować, więc większość jest z odłowu, ale one dobrze to znoszą, jeśli chodzi o grono jaszczurek, to one akurat dobrze znoszą bycie w hodowli i z importu, więc to nie ma z nimi aż takiego problemu, no i może jesteśmy w stanie je rozmnożyć.
Tak. To było.
Ale oczywiście, jeśli jest taka możliwość, lepiej kupić po prostu hodowlane, no bo tak jest po prostu najlepiej, po co ich zabierać z natury.
Natury, pewnie.
Tutaj dobra, trochę je ruszymy. No jak widzicie, nie są super <laughs> agresywne.
Tak, no wiadomo, że...
W dotyku bardziej, trochę przypominają węże, to znaczy, że jak sobie ktoś wie, jak na przykład wąż zbożowy, jak ktoś trzyma, to tak dokładnie tak samo praktycznie się porusza i też ma taką podłużną budowę ciała, jak trochę jak wąż, więc to jest takie do nich zbliżone.
Tak, mają takie gładkie łuski. Mhm. No jak widzieliście, poruszyliśmy no to chwileczkę zamieszania, a tak to już siedzą w miejscu.
I są grzeczne.
<laughs>
Zachęcamy Was do hodowli takich jaszczurek, bo one aż tak bardzo popularne wcale nie są u nas w Polsce, a są bardzo mega ciekawe i godne uwagi ze względu właśnie na to ubarwienie i sposób bycia. Może nie są zbyt atrakcyjne wizualnie w terrarium dla kogoś, żeby się nimi pochwalić. To znaczy, że nam będzie ciężko się nimi pochwalić, jak mamy terrarium i powiemy, no tu mamy scynka, to raczej ta osoba zobaczy tylko kupkę ziemi zakopaną, w sensie, że jaszczurkę zakopaną, więc jej nie zobaczy. Natomiast dla nas, jako osób, które mają ten czas na przykład i lubią obserwować ciekawe gatunki jaszczurek i ogólnie zwierząt, no to ten czas, kiedy on będzie w tym terrarium, to na pewno będziemy widzieć, są wdzięczne właśnie z tym jedzeniem i po prostu są fajne i piękne.
Tak, i pięknie.
Także zachęcamy Was do hodowli.
Polecam.
Jeśli chcielibyście takie odcinki właśnie, o których gadamy, jakieś tam jaszczurkach, takie informacje z naszego doświadczenia, co myślimy o jakimś gatunku, no to dajcie znać w komentarzu. Oczywiście możecie tam wypisać jakieś tam zwierzęta, o czym, co uważacie o i na przykład coś tam, no jakiś hashtag możecie nawet dać, nie?
Swoje propozycje.
Co uważacie o i wypisać, tylko wybierajcie raczej zwierzęta, które mamy albo, a w sumie nie, albo w której przypuszczacie, że możemy mieć. W sensie, że na przykład mogą się pojawić, tak? Znaczy,
Albo gdzieś tam na stronie się znajdują, to zapewne
albo coś na Instagramie gdzieś znaleźliście, czy coś tam. To kiedyś po prostu może nimi opowiemy. No i to wszystko. Żegnamy się z wami. Pamiętajcie o subskrypcji, lajkach, komentarzu.
łapki w górze.
Wbijajcie do nas na Facebooka, wbijajcie do nas na Instagrama, wbijajcie do nas do sklepu, także wiecie, itd., itp. Także dzięki, do zobaczenia, na razie, cześć!
Cześć.